Teraz kolejna charakterystyczna sekcja, najbardziej hardkorowa kiedyś. Również została mocno ucywilizowana, zobaczcie. Teraz to jest jak po autostradzie. Dosłownie. Luksusowo. Tutaj jeszcze prace trwają. Się troszkę linia zmieniła. No i tu jest naprawdę spoko. Aczkolwiek klakier tu dalej jest wyzwanie. Tyle, że dużo przyjemniejsze do jazdy w tym momencie. Droga. Tu jest teraz fajna bandka. Można się tam władować na prędkości naprawdę. Kiedyś nie było tak kolorowo. Tutaj z szerokiej sobie wjedziemy. No i tutaj są takie sekcje po skałeczkach, że trzeba to dobrze zrobić. Tu kolejna kładka. Tu ciasno przy drzewie. Przez drogę. Tu znowu z szerokiej do wąskiej też skałki troszkę się lepiej teraz są ułożone. Skok, kładka przez korzenie. Obręcze brzęknęły, ale mam wkładki flatouta, więc się im nic nie dzieje. Tutaj też się trochę poprawiło. A tutaj starą linią pojedziemy przez skałkę. I tutaj do szerokiej, żeby się fajnie poodbijać. Tam gdzie jest podparcie. Tu znowu tutaj specyficzny zakręt. I tutaj cały czas szukam sobie po zewnętrznej podparcia, żeby się móc odbić. Wychodzę szeroko i końcowa jeszcze po hopeczkach. D H Cup. Jedna, druga i trzecia. I mamy to.